Dobra, nagrywam to sekundę później. Tutaj skrzydła wielkie. Dobra. Wiem o tym, że tylko mnie widzicie tutaj. O. Z, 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 z Pikabrika. Nie z Pikabrika, tylko z, z Lego Store'a, z tej... Z, z, z czego? Z figurek, tych wiecie. O takich figurek, co można było sobie wybierać wtedy. Co można było ogólnie sobie wybierać. Ja tutaj to sobie zamykam jak zawsze. No bo fajne to, nie to wygląda, jak jest zamknięte. Tutaj jakaś lornetka ze Star Wars. Tutaj chyba rozwalony mazak. Tak, niestety rozwalony mazak Lego. Dobra, słuchajcie, ja tutaj dalej sobie to biorę. Tutaj gazetka Jurassic World. Który to jest numer? Numer pierwszy dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Czyli w pierwszym miesiącu, albo w pierwszym, czy tam, na pewno w pierwszym miesiącu to było. Więc możecie stwierdzić, jak to było dawno. Czyli ta gazetka jest ponad siedmiu miesięcy. Rozumiecie, jak to jest długo? Siedem miesięcy. Bardzo długo. Tutaj ja to szybko segreguję sobie. Tutaj jeszcze mam motylka, bo kotek też był, to motylek też jest. Balon Wu nawet tutaj mam. A, balon Wu to akurat pójdzie do Ninjago. Słuchajcie, dalej sobie tutaj sprzątamy. Bo to już dwie minuty trwa. Tutaj mam instrukcję do shurikoptera. Będę musiała ją odłożyć właśnie. No bo coś w shurikopterze nie grało i musiałem zniszczyć go i od nowa wybudować. Więc ta instrukcja nadal leży.
Tutaj białe. Zobaczcie, jak tych białych jest dużo. Wiem o tym, że nic nie widzicie w takim teraz. Już ratuję! Już, już. Ja tylko wyłączenia od tam wstawiłem pojemnik. Więc to nic takiego. Tutaj jakieś troszkę rozwalone gazetki. I zaraz przyjdę. Więc możecie tutaj patrzeć. Już jestem. Jeżeli chodzi o te gazetki, to ja je sobie wkładam do mojego albumu. Hehehe, hehe, albumu. No i tutaj, dobra, ja sobie przewracam do łowców smoków. Choć jestem bliżej tego kola, którego potrzebuję dodać. Dobra, i tutaj właśnie kol pójdzie sobie, prawda, w koszulkę. Mam tutaj paręnaście w zapasie. Oj, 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 oj. I jeszcze drugą wezmę na Wu. Na młodego Wu, której gazetki na, tak naprawdę nie, nie potrzebowałem, ale to było przed Dieselnautą raczej. Tutaj sobie otwieram koszulkę i wkładam. No i przy okazji możecie zobaczyć, jak dużo ja mam mniej więcej gazetek.
Tutaj w następnym kto jest? Jay, to, to tu powinien być Cole, okej. I w następnym jest Kai. Kai jest, prawda, tu, a w następnym Zane, Zane, tutaj Lloyd, prawda? I tutaj idę do łowców smoków. Którzy, albo raczej już pod koniec. Który to jest numer? Nie wiem, ale to jest raczej drugi. Więc teraz biorę koszulkę. Otwieram sobie bardzo mocno. I będę wsadzać młodego Wu do gazetki. Znaczy nie młodego Wu do gazetki, tylko samą gazetkę do koszulki. Nie pamiętam, czy było jakieś pytanie, ile masz gazetek, ale na pewno mam tyle. I jeszcze wam pokażę najstarszą gazetkę, jaką mam. A to gazetka z Zaynem. To jest z dwa tysiące piętnastego roku. Dobra. Ugh. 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 Dobra. Mam jeszcze tutaj drugi album, w którym już jest samo dwa tysiące dwudziesty pierwszy chwilowo. I dobra. Ja teraz będę ogarniać sobie dalej. Tutaj mam jakiś biały klocek. A to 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 tutaj. Mam jeszcze kosę wstrząsów. Tym dodam Kolowi. Słyszę, że upiekły się mi już fryty. No i zaraz już będę musiał wstawiać pierwszy filmik. No dokładnie za czterdzieści... No już za czterdzieści minut jest szesnasta. Więc jeszcze troszkę czasu mam. Ale nie znowuż aż tak dużo. Dobra. Myślę, że tyle. Ogarnię... No, ogarnięcie jeszcze mam dwie minuty. Dobra. I w takim układzie to tyle w tym filmie. Nic więcej to już za bardzo nie zobaczycie. Ale w sumie to ten filmik dalej będzie trwać.
Tutaj jakieś pojedyncze rzeczy. Cyk, cyk, cyk. Tutaj coś od figurek Ninjago. To wrzucam sobie do walizki, to do Jaya, a to do niej. Tutaj mam jeszcze pana Emmeta. Okej, mam fryty. Fryciory. No i w tej chwili no, one są jeszcze zapewne gorące, więc ja jeszcze ich nie będę jeść. I powiedzcie mi, albo po prostu zasugerujcie. Jeszcze dzisiaj jakoś zrobię jakiś filmik taki, taki bardzo krótki, gdzie po prostu nic nie będę mówić. I piszcie tam w komentarzach, czy mam robić po prostu osobne segregatory na dane gazetki. Dobra, to na tyle w tym filmie i cześć. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Szybko to ogarnąłem, więc już zaraz dwieście dziesięć subskrypcji. Po!